Cześć, każdy producent dąży do tego, aby być rozpoznawalny. Tak jak białe monitory Yamahy, tak jak czerwień Focusrite, tak żółty kolor monitorów K R K dominuje i każdy rozpozna, że właśnie to są monitory tej firmy. A tak się złożyło, że dzisiaj jest premiera nowych monitorów Rokit piątej generacji. Co się zmieniło? Zapraszam do testu. Po ostatnim moim teście o monitorach K R K pod tytułem Które K R K są dla Ciebie, nie ma tygodnia, bym nie dostał zapytania bądź podziękowania za ten film. Nowe monitory K R K, pomimo że są bardzo podobne do poprzedniej generacji, no to troszeczkę się w tym segmencie pozmieniało i to na plus. Natomiast chcę powiedzieć jedną rzecz, że warto wybierać monitory, które mają bass reflex z przodu. Ja celowo zabrałem do testów wersję pięciocalową, dlatego że bardzo dużo osób mm, chce mieć duże monitory i często są one przewymiarowane. Piątki w małych pomieszczeniach będą idealne, a bass reflex, który jest umieszczony z przodu, właśnie odda nam ten bas i nie będziemy musieli monitorów, y, oddalać bardzo mocno od ściany. A więc zwracajcie uwagę na bass reflex, bo to jest bardzo, ale to bardzo kluczowa sprawa. Po rozpakowaniu tych monitorów okazuje się, że otrzymujemy aż dwie maskownice. A po co nam dwie maskownice? A dwie maskownice to nic innego jak względy estetyczne. Jeśli chciałbyś mieć zamaskowane głośniki, bo kot, chociaż miłośnicy kotów powiedzą, że koty nie psują, ale dzieciaki na pewno tak. Kto ma małe dzieci, ten wie, że dzieci lgną do głośników. Pewnie nie wszystkie, ale zdarza się, że dzieciaczki lubią wciskać nam membrany głośników. No i właśnie osłona pełni rolę strażnika. Ale jeśli pragniemy eksponować ten żółty kolor, no to ta maskownica będzie właśnie idealna. Chodźcie, pokażę Wam, jak się to montuje. Na początku nie bójcie się, gdyż te magnesy są naprawdę silne i my musimy użyć nieco więcej siły, aby odczepić te magnesiki. Nic się nie stanie, ale ja wstanę, aby to odczepić, bo na siedząco chyba tego nie wykonam. I gotowe. No i to tyle. Która wersja ładniejsza, z maskownicą czy bez? Zostawiam to waszej ocenie. Napiszcie w komentarzu. Natomiast warto powiedzieć, że maskownica nie ma wpływu na brzmienie. Jest ona tak skonstruowana, aby nie tłumić żadnych częstotliwości, a więc to tylko są względy estetyczne. Albo tak, albo tak. Uruchamiamy monitor. Świeci nam na pomarańczowo. Przywita się z nami pięknie. I do dyspozycji mamy aż dwadzieścia pięć różnych kombinacji korektora. Zobaczcie.
Możemy sobie regulować pasmo w każdym, ale to w każdym zakresie. Ale to nie wszystko. Ale jedną z nowości modelu R P pięć G pięć, bo taką nazwę nosi ten monitor, są trzy tryby pracy. Create, Focus oraz Mix. Wprowadzając te tryby, producent absolutnie wygrywa. Trochę zabieg marketingowy, ale już wyjaśniam, o co chodzi. Kiedy porównujemy monitory ze sobą, to okazuje się, że jeden jest ustawiony na płasko, yy, i nie ma żadnych trybów dodatkowych, yy, takich konkretnych. Jest jakieś podbicie, ale my często nie wiemy, jak yy, to działa, jakie ustawienie będzie najlepsze. Mamy te trzy tryby i pierwszy Create to taki tryb niedyskotekowy, ale sprzyjający słuchaniu muzyki. Kiedy go uruchomimy, to usłyszymy więcej dołu, mniej środka i więcej góry, czyli taki uśmiech dyskoteki. Kolejny tryb to tryb mix. To po prostu liniowy tryb właśnie sprzyjający miksowaniu i tryb focus, którego środek nie jest uwypuklony. Po prostu po inne pasma sąsiednie są bardziej zawężone. Ale najważniejsze jest to, że my możemy sobie konfigurować dowolnie każdy parametr tego E Q, ale na zasadzie presetów. Wybieramy sobie odpowiedni parametr, czy ma być więcej dołu, góry, środka. Nie lecimy bardzo precyzyjnie, tylko wybieramy jeden z presetów. To być może dla kogoś, kto bardziej by chciał chirurgicznie dopracować, nie będzie odpowiednie, ale uwierzcie mi, jesteśmy w stanie tutaj wypracować sobie nasz złoty środek, tak abyśmy mieli komfort w odsłuchu. A skoro jesteśmy przy tyle monitora, jeden potencjometr do sterowania tym, co na naszym ekranie. Wystarczy w zupełności, bo każdy kolejny element, pamiętajmy, sprawi, że cena monitorów będzie wyższa, a tego nikt nie chce. Mamy X L R typu combo, a więc albo X L R, albo duży jack, co będzie istotne dla tych, którzy chcieliby podłączyć sobie chociażby klawisz, albo klasycznie, tak jak Pan Bóg przykazał, interfejs audio. Celowo wspomniałem tutaj właśnie o użytkownikach instrumentów klawiszowych, gdyż stage piana często nie posiadają nagłośnienia i często stage piana nie posiadają wyjść X L R. Musimy często stosować jakieś przelotki, aby podłączyć się do monitora, a tutaj tego problemu nie ma. Jackiem się wepniemy. Jeszcze jeden ciekawy ukłon ze strony producenta do przyszłych użytkowników Rokit piątej generacji to to, że na dole mamy taką oto gąbeczkę, która nam absorbuje drgania. No i oczywiście są specjalne śruby, dzięki którym możemy te monitory na stałe przymocować do e, jakiegoś statywu. Czyli dbamy o to, aby wspomniany zwierzak, być może nawet i ten kot, nie przewrócił nam monitorów. Rokit piątej generacji wykorzystuje pięciocalowy głośnik nisko-średniotonowy wykonany z kewlaru, natomiast jednocalowa kopułka wykonana jest z jedwabiu. Jeśli miałbym powiedzieć o brzmieniu tych monitorów, celowo ustawiłem je obok moich dużych Yamaha ośmiocalowych.
Niegodziwe, niegodne byłoby porównywanie tych dwóch monitorów, dlatego że ich rozmiary są zupełnie inne i to normalne, że basu będzie mniej w górze, jeśli mówimy o głośniku pięciocalowym. Ale ja mam ogromne pomieszczenie, zupełnie inne niż prawdopodobnie wy. Jeśli będziecie pracować na monitorze w małym pomieszczeniu, to ten bas będzie wystarczający. I moja rada taka, abyście od razu eksperymentowali sobie z E Q, chociaż pamiętacie aplikację K R K Audio Tools. Ona jak zwykle pozwala i jest również kompatybilna z tymi nowymi głośnikami i pozwala nam zmierzyć ustawienia i przypisać odpowiednią korekcję dla naszych monitorów. Pozwoli również ustawić nam trójkąt równoboczny, tak aby nasze monitory były równe w stosunku do naszego miejsca odsłuchowego. To bardzo fajna rzecz. Myślę, że nie będę tego teraz pokazywał, bo pokazywałem to w innym filmie. Warto skorzystać z tej aplikacji, bo jest to bardzo cenny dodatek. Moc całkowita tych monitorów wynosi pięćdziesiąt pięć watów i mm, wystarczy do nawet delikatnej takiej, można powiedzieć, dyskoteki. Mam tutaj na myśli bardziej słuchanie głośnej muzyki, bądź to jest chyba pojęcie względne, kto jak głośno słucha muzyki. Ale jak brzmią te monitory, to nie jest proste recenzować monitory, które są mniejsze od tych, na których ciągle pracujesz. Przesłuchałem moje miksy i tak jak spodziewałem się po poprzednich Rokitach, tutaj jest bardzo podobnie, aczkolwiek mam wrażenie, że ciutkę lepiej. Ale do czego zmierzam? Góra jest niekrzycząca. W poprzednich monitorach też tak nie było, ale tu jest tak bardziej, bardziej delikatnie, bym powiedział. Z tym dołem, no to wiadomo, jeśli potrzebujesz więcej, no to sięgnij po siedem albo osiem cali. Ale uważam, że strzałem w dziesiątkę jest właśnie to, że Rokit posiada te trzy tryby pracy, dlatego że jeśli robisz, sklejasz filmy wideo, nasza praca właśnie polega często na tym, że jesteśmy wszystko w jednym. Montujemy film, robimy muzykę. Często, jeśli nawet nie jesteś muzykiem, a potrzebujesz udźwiękowić coś, no to możesz skorzystać właśnie z trybu takiego bardziej ekspresyjnego, czyli dynamicznego. Jeśli będziesz chciał później zmiksować coś, no to flat będzie odpowiednim trybem. Jeśli chcesz popracować z wokalami, albo być może chcesz tylko popracować w ciszy, właśnie po to, aby nie przeszkadzać innym. A w tym trybie nie będziesz musiał ściszać monitorów, gdyż ten dół nie będzie hałasował, góry też za bardzo, ona jest, ale nie aż taka wybitna, w związku z czym ty nie przeszkadzasz nikomu w pracy. Nie musisz ściszyć monitora, możesz sobie pracować na twojej głośności, a nawet level wyżej, żeby lepiej słyszeć. I uważam, że to jest naprawdę, ale naprawdę bardzo dobry strzał. Trzy tryby, wiele zastosowań, a jednym kliknięciem to robimy. I to jest piękne, że nie trzeba w każdym monitorze ustawiać, dobra, tutaj tyle dołu, tyle dołu, bo nigdy z tego nie skorzystacie. Opcja trzech trybów jest naprawdę dobra.
Co jeśli masz monitory poprzedniej generacji? Mówisz, ojejku, K R K wypuściło nowy model, co teraz? Uprzedzam Cię, nie musisz zmieniać tych monitorów, dlatego że Twoje również są świetne, ale jeśli denerwuje Cię to, że za każdym razem musisz zmieniać częstotliwości, klikając w głośniku, no to te trzy tryby będą naprawdę świetnym rozwiązaniem. Dla kogo są te monitory? Właśnie dla filmowców, dla muzyków, yy, dla wokalistów. To takie świetne monitory do małych pomieszczeń i nie tylko. Myślę, że klawiszowcy również powinni się tymi monitorami zainteresować, dlatego że być może ci, którzy pragną techno, to nie, to nie dla tych. Ten efekt, ten efekt zrobią Wam monitory właśnie siedem i osiem cali. Natomiast to są monitory typowo do pracy takiej studyjnej, właśnie dla klawiszowca, dla wokalisty, dla każdego muzyka, który pragnie mieć coś fajnego, ale już nie konsumenckiego na zasadzie hi-fi, jakaś wieża. K R K Rokit piątej generacji, naprawdę udany model. Serdecznie pozdrawiam i zapraszam do zapoznania się właśnie z tymi monitorami. Hej!